Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w środę szóstego tygodnia wielkanocnego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I jak można zauważyć, dziś warunki nie najlepsze, dlatego szybki komentarz. A dziś w Ewangelii według świętego Jana słyszymy o tym, że Pan Jezus pośle do nas Ducha Prawdy, Ducha Pocieszyciela, Ducha Parakleta, który nauczy nas prawdy. Dzisiejszy fragment Ewangelii no właśnie mówi o tym, że jest to jakby taka kontynuacja tych wszystkich przymiotów, jakie Duch Święty zawiera. Ale przede wszystkim zadaniem Ducha Świętego jest nas nauczyć żyć w prawdzie. W prawdzie, która każdego z nas doprowadzi do życia wiecznego. Jest to piękne, piękne, że Pan Jezus, zostawiając uczniów, udając się do Ojca w niebie, posyła do nich Ducha Prawdy. Ducha, Ducha Prawdy, który ma ich nauczyć tego, czego sam jeszcze nie zdążył ich nauczyć, bo nie byli w stanie tego zrozumieć, przyjąć. Co trzeba zrobić, żeby Duch Prawdy mógł nas nauczyć o prawdzie? Przede wszystkim otworzyć się na Jego Słowo, na, otworzyć się na Jego naukę, na to, co chce nam powiedzieć. I to jest, kochani, zadanie dla nas, abyśmy do naszego życia zapraszali Ducha Świętego, abyśmy do naszego życia zapraszali Jego naukę, abyśmy się nie bali otworzyć na to, co Duch Święty chce nam w życiu powiedzieć. Czego Wam i sobie życzę w kolejnym dniu naszej wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. Kończę ten komentarz Bożym błogosławieństwem, bo deszcz coraz mocniej pada, także pamiętajcie, otwierajmy się na Ducha Prawdy po to, aby ta prawda, którą chce nam przekazać, w nas była, aby ta prawda nas przemieniała. Czego Wam i sobie pragnę życzyć w kolejnym dniu. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Do zobaczenia jutro.